Jak rozumiesz, co znaczy fiducjarny?
Eee, z tego co rozumiem, tak dosłownie, to znaczy pieniądz dekretowy, czyli wytwarzany dekretem, tak? Czyli po prostu ustawą, powiedzmy.
Papierkiem, obiecankami pana polityka.
Tak, no i, no i, no i to, no, to jest pieniądz, który kontroluje państwo po prostu.
No to jeszcze pytanie, czy Bitcoin yy, to jest kwestia polityczna?
Eee, znaczy, to zależy jak, jak to rozumiesz, ale w sensie nie uważam, że Bitcoin jest, no nie wiem, lewicowy czy prawicowy, czy nawet libertariański, chociaż libertarianie najbardziej.
Ten suwaczek nie ma znaczenia.
Tak, w sensie uważam, że dla każdej osoby o każdych poglądach jakby Bitcoin jest dobrym narzędziem użytecznym i, i jakby i to, to nie ma tak naprawdę znaczenia. W sensie nie jest jakby e, aligned, nie jest jakby, mm, nie można przypisywać według mnie do, do jednej sprawy. Natomiast no, czy powinno się jakby być pro Bitcoin w polityce? No, czy jakby warto to podnosić? Pewnie, pewnie tak, chociaż ja bym nie oczekiwał za dużo.
O, zobacz, jaka gwiazda idzie. Pan Lapart, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Nie.
Powodzenia. <laughs>
Nie, nie. No jakby ja uważam, że te miejsce na ludzi, którzy na przykład w Stanach, czy nie wiem, w Polsce e, lobują gdzieś tam e, w parlamentach za, za jakimś tam lep, lepszą regulacją, no okej, jakby w, myślę, że tacy ludzie mają miejsce i jakby dobrze, że oni to robią pewnie. Natomiast ja też nie oczekuję od polityków jakoś.
Fuck them, niech sobie robią, co zechcą.
Ale właśnie to jest piękne w Bitcoinie, że ja nie muszę od nich rzeczy, ja nie muszę...
Wolnym jesteś człowiekiem?
Nie muszę czekać na to, że mi polski parlament powie, że mogę używać Bitcoina, bo...
A właśnie, pozwolenia. O, historyjkę ci opowiem jedną.
No dawaj.
Ja mieszkam na wsi. I na wsi jest, mamy grupę na Messengerze. E, I tam się wszyscy skrzykują, co tam we wsi słychać. No i e, była ostatnia jazda, że e, trzeba założyć koło gospodyń wiejskich.
Mhm.
E, ponieważ są pieniądze z rządu. Pan premier sypie. I mało tego, jest próg. Jak zapiszesz więcej ludzi we wsi, to masz tysiąc złotych więcej, nie?
Mhm.
E, i, i nagle wszystkie e, panie moje sąsiadki, wszystkich starych zapisują na listę. Nie tego, nie tutaj tego. E, teraz mamy tak, my jesteśmy w okresie przesi-, słonko właśnie jest najwyżej.
To starzy też mogą być go, gospodyniami?
E, e, no tak, bo, bo jest równouprawnienie.
No tak, bo jest...
A, <laughs> no jakże możesz zakazać, nie?
No tak.
I teraz... <laughs> E, <laughs> I teraz jeszcze, jesteśmy dzisiaj, jesteśmy w piku słonka na niebie, mamy najkrótszą noc za chwilę przed sobą, piękny okres w, w roku e, i kończy się, zaraz się będzie skracać lato.
Bardzo progresywnie, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. O, rzeczywiście.
U mnie we wsi miało być ognisko, nie? I wiesz, co się dzieje? Koło gospodyń wiejskich czeka na wydanie regonu, żeby zrobić ognisko latem. Zaraz słonko im przeleci, kurwa, przez planetę, a oni fiducjarnego numerka potrzebują. Przepraszam, jeżeli to jakikolwiek mój sąsiad usłyszy, to nie, nie jest żaden... Dzień dobry, dzień dobry. Nie jest to żaden... Ym, przytyk do sąsiada, no ja was kocham wszystkich, ale rób ta, nie czekaj ta na pozwolenie z rządu. No kurwa mać ludzie.
Dobrze, że do lasu nam pozwalają chodzić już.
Przyjacielu, kiepsko jest, co?
Ty chyba wykitujesz na tych wywiadach, jak się tak będziesz wkurzał.
No, no, wiem, wiem, ale no to Malers, wiesz, on mnie nakręcił.
<laughs> Ale Bitcoin to jest pozytywizm, to jest op- optymizm.
Jest nadzieja.
Ja jestem bardzo optymistyczny.
No, no, jest nadzieja.
E, nie wiem, ceny mi spadają, co, co roku płacę mniej za wszystko. Nie wiem, nie wiem, nie wiem o co chodzi.
A ja ci powiem, że y, przestałem kupować po prostu.
No tak, to jest, to jest, to jest dobry...
Co, co mi sprzedacie? Co, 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 co będzie się mnie kalkulowało?
Gdy uczysz się wartości pieniądza, to...
Pokaż mi to. Pokaż mi to. Tak, możesz, umiesz ważyć w ręku, nie? Ciężar poczuć. No. Ile to jest pracy?
to nie czujesz potrzeby go, żeby go szybko wydać, jeżeli nie potrzebujesz czegoś.
No. No.